Nie jego wina, ale kurde.
To nie jest jego wina, tylko to jest wina kolegi, z którym e, gra.
No tym razem tak.
E, kto jeszcze, kto jeszcze ma?
X-Patty, a tam to jest Patka.
O, a kto to? To jakiś nowy.
Wiem, skomplikowane, ale, ale powiem ci, że X-Patty jest na moim, X-Patty w tym roku na moim kanale będzie pięć lat.
Robimy mu rajda od olejnika? Co wy na to?
Tak samo jak na przykład Ewi też pięć lat, ale Ewi to
Od olejnika. Od olejnika, drodzy państwo. Ja wam rzucam link teraz.
Od olejnika.
tam wbija mniej na live'y, ale też, yy, no są osoby, na przykład
<laughs>
Właśnie, bo też popularne jest e, wśród streamerów robienie e, rajdów, nie?
Kamil też będzie miał pięć lat na moim kanale, też już siedzi. Właśnie Kamil, też miałem wspomnieć o
Tak, a
A my o tej
tobie, cześć
my jeszcze nigdy nie
metodzie zapominamy.
Anagram.
robiliśmy czegoś takiego.
Powiem ci, Patka, e, pozdro od, pozdro od Krusz...
Ej, a ile?
Co? Czekaj, czekaj, od ko... Co tu?
O, no i się zaczęło.
Od kogo to jest rajd? Od Olejnika czy od Kruszwila? Ej, ile
Od olejnika.
Wychodzę, wychodzę.
typa?
Kacek, dawaj mi rajda zrób, będę... Już byliśmy u ciebie, Kacku.
Ale
Nie.
Już byliśmy u ciebie, e, drogi Kacku, także... Także pozdrawiam cię bardzo serdecznie, może za chwilkę wpadniemy.
no, chyba do...
Jak on?
Kacek. jedenaście złotych. Dawaj mi rajda zrób, będę
O kurde.
Na jego live'a, trzeba zobaczyć.
szczęśliwy. Kanał Kacek, oglądamy Marka Kruszwila i Caroline mniej niż trzy.
Co tu się dzieje?
Pozdro od olejnika.
Ale w szoku jest chyba, co?
Wiem, że może taka reakcja, ale kurczę, to nie jest codzienny widok.
Że olejnik ciebie odwiedza?
O kurde.
No, tam na live'a, bo chcę zobaczyć.
A olejnik cię nigdy nie odwiedził?
Nie, nie, nie.
Nigdy cię nie odwiedził żaden olejnik?
O kurde.
Musimy komuś przy okazji rajda strzelić donate'a.
Nie wiem, co po prostu powiedzieć.
Nie?
Od olejnika.
Dzięki jeszcze raz, Kruszwil, za rajda. Serduszko, wielkie serce dla ciebie. Pozderki Kruszwil i Karolina. Pozderki dla was. Dziękuję wam naprawdę mega ciepło za rajda.
On już wie, że to jesteśmy my.
Pozderki.
No, i ktoś, ktoś jeszcze ma?
Ale też, yy, no są osoby, na przykład Kamil też będzie miał pięć lat na moim kanale, też już siedzi. Właśnie Kamil, też miałem wspomnieć o tobie, cześć Anagram. Powiem ci, Patka, yy, pozdro od, pozdro od Krusz...
Ej, a ile? To...
Co? Czekaj, czekaj, od ko... Co tu? Od kogo to jest rajd? Od Olejnika czy od Kruszwila? Ej, c... ile typa? Od kogo tu niby?
No, chłopie, ale może rajda, Boże, sto osób.
Czy... Nie. Kruszwil biorajduje, o kurde, Krusz...
Rób streama. Rób zdjęcie.
Nie.
Kacek!
Kruszwil biorajduje.
Już byliśmy u ciebie, Kacku.
No, chyba do Lenika.
Jak on?
Już byliśmy u ciebie, e...
O kurde.
No, ej, trzeba wbić na jego live'a, trzeba zobaczyć, co on tam robi.
Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Może za chwilkę wpadniemy.
Co tu się dzieje? O kurde, Krusz. Wiem, że może taka reakcja, ale kurczę, to nie jest codzienny widok. O kurde.
No, czekaj, ja muszę tam wbić na live'a, bo chcę zobaczyć, co tam się dzieje.
Nie, nie, nie. O kurde. Nie wiem, co po prostu powiedzieć.
Dzięki jeszcze raz Kruszwil za rajda, serduszko, wielkie serce dla ciebie. Pozderki Kruszwil i Karolina, pozderki dla was.
O.
Dziękuję wam naprawdę mega ciepło za rajda, pozderki. O kurna. Dziena, naprawdę powodzenia w live'ie, serduszko dla was. Kruszwil, Karolina, dzięki, dzięki, pozdro. To dla was. Dzięki naprawdę, o kurde.
No, ktoś się ktoś jeszcze kozak.
Ej, idę szybko zobaczyć na live'a. O, jumping.
Ojej, nie wiem, co tu się stało.
Robimy coś z tym faktem?